Dzień dobry, razem z Kropeczką witamy wszystkich naszych fanów, a my gramy w BlockStarPlanet, bo Kropeczka mi nie wierzy, że jestem lepszy w parkury, a jestem.
Nieprawda, bo jestem najlepsza.
No ja nie wiem. No więc zrobimy sobie taki wyścig dzisiaj, żeby się przekonać, kto jest lepszy, więc widzimy się na pierwszym parkurze. Dobra, więc Kropeczka dla nas wybrała taki jakiś parkur, gdzie trzeba dużo skakać normalnie.
Ok.
Ja myślę, że to wygram, no bo oczywiście koty są lepsze w skakaniu. Prawda, Kropeczko?
Nieprawda, Biedronki lepsze.
Nieprawda. A właśnie, jeszcze zapomniałem Tak, ale zapomniałem powiedzieć, że ten, kto przegra, ten jest zgniły władca ciem.
Biedronki lepsze, bo biedronki latają i...
Dobra, więc ja mam kluczyk. O nie, co to jest?
Ładnie.
Boże, ta gra jest dziwna jakaś. Zobacz, tutaj normalnie jakieś coś strzela w nas, więc uważaj na to, Kropeczko.
O nie, boję się.
O nie. Więc dobra, 3 parkury będą i normalnie ten, kto przejdzie co najmniej 2, ten jest piękny i ładny i w ogóle. Ej, bo Boże, przecież co ja robię? Nie, idę w złą stronę. Idę w ogóle w złą stronę, co ja robię? Płaczę. Dobra. A jakieś masz plany na dzisiaj, Kropeczko?
Nie, ja dzisiaj tutaj będę przychodzić tylko grać w tą fajną grę, co znalazłeś, no i w sumie tyle.
Halo?
Bo fajna gra i mi się spodobała.
A co jak pan A co jak pan motylek się znowu upije i znowu kogoś będzie akumamuzować?
Nie wiem, przyniosę mu w takim razie szczepionkę, dam mu zastrzyk i będzie cicho, co?
No to bardzo dobrze. Naprawdę bardzo świetna strategia. Dobra, więc lecę sobie tutaj dalej i mega normalnie.
Przeszłam.
Przeszłaś? Jak to? Co?
Bo byłam najpierw na górze, a potem w dół szłam po klucze po prostu.
Aha. Jesteś na mecie już?
Przeszłam. Tak, mogę ci wysłać screen, tak?
Na moim...
Biedronka tutaj pro.
Co takiego? Wow. Coś ty chyba tutaj oszukujesz. Bo jak naprawdę to przeszłaś, to ja nie wiem.
Nie.
Co takiego? Ty, co? Nie, no nieważne. Chyba coś tutaj jest nie tak. Ja tutaj...
Ja tutaj przeszłam normalnie.
Mój koci instynkt wyczuwa, że coś tutaj jest nie tak. Och, ale spadłem. Dobra. Co? No i fioletowy klucz, Boże. Ale naprawdę... No aha. Jak ja mogłem tego nie zauważyć? Dobra, to najczęściej jakieś skróty.
Wysłałam tutaj ładnie screena, że przeszłam, jaka ja pro.
Aha, co? Nie, nie wierzę.
Biedronka, mówiłam, Biedronka jest najlepsza w parkury.
Słucham?
Tak.
Dobra, naprawdę to przeszłaś? Dobra, ja już tutaj to przeszedłem. No ale dobra. Dobra, no dobra, moi kochane fanki, niestety okazało się, że Kropeczka jakoś tak oszukała i ona szybciej zdobyła te klucze, no więc jeden punkt dla niej.
10. raz, tak.
Widzimy się na kolejnym parkurze. Dobra, my właśnie dołączyliśmy już na drugi parkur, no i teraz ja już będę musiał zdobyć punkty, no bo wtedy po prostu ja dawałem tej biedroneczce fory, żeby jej nie było smutno i żeby normalnie jakby potem nie, wiecie, żeby nie było jej smutno. No ale teraz już normalnie żarty się skończyły, bierzemy sobie klucze, co nie? O dobra, ona właśnie tam idzie, zobaczy, że normalnie koty są szybsze niż biedronki. Prawda, biedroneczko, Kropeczko?
Nie no, Biedronki latają, Biedronki są najlepsze.
A tam, jeszcze zobaczysz, na co mnie stać.
Więc sobie tutaj właśnie dalej idę.
Piszcie w komentarzu Team Biedronka czy Team Kot.
Tak, dokładnie. Piszcie Team Biedronka i pamiętajcie, że Team Kot jest lepszy. Prawda, kochani? No pewnie, że tak, więc normalnie bardzo grzeczni tutaj jesteście.
Nie no.
Bardzo grzeczni jesteście, więc sobie idę właśnie tutaj dalej. No i chyba zaraz już to przejdę.
A na końcu fajny konkurs.
Tak, na końcu fajny konkurs, ponieważ wam oddamy te piękne nasze konta, żeby normalnie sobie mogliście poczuć jak prawdziwi superbohaterowie i normalnie tak. W ogóle wiesz, że w tej grze są jakieś takie magiczne jagody, które nas uzdrawiają? Więc naprawdę to jest jakiś taki szok.
Wow.
O, i one są wszędzie praktycznie. Normalnie, o nie. Dobra, tutaj teraz idę sobie.
Pan Motylek jeszcze tu nie doszedł. Wow.
Dokładnie, dokładnie, ale pewnie dojdzie zaraz, więc będzie bardzo źle, wtedy on nas zje na obiad, bo jest głodny. A tą żonę,
Ładny.
które trzyma w piwnicy swoją, to normalnie nie wiem, co z nią będzie.
Na końcu pójdziemy pokazać.
Tak, to zje razem z nami normalnie. On w ogóle trzyma w piwnicy lawę jakąś, więc no tak. O nie, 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 trudne to rzeczywiście jednak. Boże, normalnie ta gra jest dziwna.
Nie, ja nie umiem.
Ta gra jest dziwna, naprawdę, mówię ci. Bardzo dziwna wręcz.
Widzę właśnie. Ja jestem trochę z tyłu, bo ktoś mi napisał właśnie.
Co?
Ja tak jestem z tyłu, bo ktoś mi napisał na myśli, że jestem głupia. Kreatywnie teraz sobie przeczytam.
O nie. Naprawdę to bardzo...
Jakby co, to Biedronka ma mesa.
Tak, nazywa się Biedronka i Biedronkowa. Więc tak, wiem, że nie powinienem tego mówić, ale no już tu niech twoi fani cię postalkują, prawda?
Jezu, tak.
Normalnie tak.
No tak, Biedronka, Biedronkowa to jest normalnie hit internetu, powiem, a tak.
No tak, pewnie, że tak. To jest twój messenger.
Oczywiście.
Na tym twoim biedrofonie, czy jak to się tam nazywa. Co nie? No więc tak.
Nie wiem.
No aha, omg prawie meta już. Tak, meta już, więc...
Chodzę sobie parkour. Nie, dość.
Beka.
Jedno HP. Biedronka się...
Beka on. Użyj szczęśliwego trafu. O nie, to jednak była chyba sekundówka.
Nie, dość.
Dobra, więc jeden punkt dla mnie.
Przed metą.
Dzień dobry, hurra, wygrałem. Jeszcze jeden parkour rozstrzygający. Dobra, na sam koniec sobie wzięliśmy właśnie taki parkour rozstrzygający. Normalnie tutaj chyba nie ma tych takich dziwacznych kluczy. Dobra, tutaj nie ma. No i ja normalnie nie będę z miłym Włacuciem.
Nie ma.
Ty będziesz kropeczko, no bo zobaczcie, jakie koty są szybkie, a biedronki sobie tam idą gdzieś z tyłu. Aha, bo ona jeszcze na wózku jedzie. Chyba się wywaliła gdzieś, dobra. To sobie tutaj właśnie tak po czymś takim bieg...
Biedronki są pro.
No ja nie wiem. Ale to jeszcze się okaże. Kto przejdzie ten nasz challenge, ten normalnie jest pro, a ten kto nie, ten nie jest. Więc sobie tutaj lecimy właśnie tutaj. A w ogóle to potem, Kropeczko, chcesz iść do kina, bo znalazłem taki bardzo fajny film, który się nazywa Historia i życie pana Motylka. Co o tym sądzisz?
Tak, to moje marzenie.
To bardzo dobrze. A w ogóle przez ten twój biedrofon coś ci się ścina. Więc trochę słabo.
Nie wiem.
No ja nie wiem też.
Biedrofon jest z AliExpress.
Tak, dokładnie. Ten, jak on się nazywał, ten mistrz Fu nam zamówił. Więc normalnie trochę...
Tak, dokładnie.
No. O mogę, jestem pierwszy.
I ogólnie
Dobra.
Mój messenger cudny, Biedronka, Biedronkowa, zapraszam wszystkich stalkerów.
Tak, zapraszamy. A mój to czarny kot, czarnowato-kotowaty. Więc jak ktoś chce to pisać, zapraszam.
Cudownie.
Czarnowato-kotowaty.
I ogólnie muszę iść do sklepu i zabronić kupowania panu Motylkowi alkoholu, bo potem jest jakiś psychiczny.
Chyba raczej sprzedawanie. Sprzedawanie. No.
Tak chyba. A co ja powiedziałam? Bo nie słucham się Smyca. Nie! Zginęłam.
O nie, no to ja chyba zaraz wygram. Więc omg, kochani, uwaga, uwaga, udało mi się, wszedłem ten nasz challenge, bardzo fajnie, wygrałem normalnie. Teraz piszcie w komentarzu pro Kiciuś, jeśli normalnie dotrwaliście do tego momentu, to piszę w komentarzu pro Kiciuś, no bo ja wszedłem, wygrałem nasz challenge, więc tak jak mówiłem, jestem lepszy w parkury od Kropeczki, no więc piszcie w komentarzu, no a my się idziemy chyba pożegnać z wami. No więc kochani, dziękujemy wam bardzo za oglądanie, na tym się kończy nasz dzisiejszy challenge. No i my niestety musimy się z wami pożegnać, ale po mnie jeszcze grasuje nowy super złoczyńca i on się nazywa Kaczkostwór, przemienia wszystkich mieszkańców w kaczki. Po prostu pan Motylek znowu się upił, więc wam bardzo dziękujemy za oglądanie, no i do zobaczenia. Kropeczko, pożegnaj się.
Tak, do widzenia, ale jeszcze mam dla was niespodziankę. Napiszcie w komentarzu zgniły kot, a ja wam napiszę, kto jest czarnym kotem, więc do widzenia.
Nie, Kropeczka się upiła tak samo jak Władcy Ciem, no więc papa.